Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym chciałbym Wam przybliżyć temat żaluzji drewnianych.
Audio Jungle.
Żaluzja drewniana jest to jedna z najstarszych osłon okiennych. Jej największą zaletą jest możliwość płynnej regulacji dopływu światła.
Audio Jungle.
Ze względu na szerokość lameli dzielimy żaluzję na lamele o szerokości 25 mm oraz 50 mm. Te pierwsze przeznaczone są do montażu na skrzydle okiennym.
Audio Jungle.
Możemy je zamontować między listwami lub na ramę okna. W przypadku montażu na ramę okna jest możliwość zastosowania uchwytów bezinwazyjnych.
Audio Jungle.
W obydwu przypadkach możemy zastosować prowadzenie żyłkowe, które przytrzyma lamelę żaluzji w czasie otwierania lub zamykania skrzydła okiennego. Żaluzje 50 przeznaczone są do montażu do sufitu lub do ścian.
Audio Jungle.
Tutaj należy uważać na wysokość nadproża. Nadproże jest to przestrzeń między górną krawędzią ramy okna a sufitem. I często może się okazać, że żaluzja po złożeniu zajmuje nawet kilkanaście procent swojej wysokości. Na co się przekłada, że na przykład żaluzja o wysokości 2,5 metra zajmie nam 37 cm po złożeniu. I taką przestrzeń potrzebujemy, żeby po montażu żaluzji swobodnie otworzyć skrzydło okienne.
Audio Jungle.
W ofercie posiadamy ogromny wybór lameli, z których możemy wykonać żaluzje.
Audio Jungle.
Są to lamele wykonane z drewna lipy syberyjskiej w okleinie lub z drewna bambusa bejcowane. Dodatkowo w przypadku żaluzji 50 możemy wybrać, czy chcemy mieć drabinkę taśmową lub drabinkę sznurkową.
Audio Jungle.
Kolor drabinki możemy dobrać pod kolor żaluzji lub pod dowolny kolor innego elementu wystroju wnętrza.
Audio Jungle.
Po więcej informacji zapraszam na stronę intirol.pl, a dzisiaj bardzo dziękuję za uwagę.
Audio Jungle.